Umowa podpisana, prace ruszą już za moment. Tak w skrócie można powiedzieć o drodze powiatowej między Bytnicą a Smolarami Bytnickimi. Na początku września w siedzibie Nadleśnictwa Bytnica podpisano umowę na remont i wzmocnienie drogi powiatowej na odcinku między Bytnicą a skrzyżowaniem do miejscowości Smolary Bytnickie. To nieco ponad 3 km.
Droga powiatowa do Gryżyny to jest droga, która łączy powiat krośnieński z powiatem świebodzińskim, więc możemy powiedzieć, że to jest pewna wizytówka powiatu. Cieszę się, że dzięki wspaniałej współpracy zarówno z Nadleśnictwem Bytnica, jak i z Regionalną Dyrekcją Lasów Państwowych oraz z gminą Bytnica wspólnymi siłami będziemy mogli wyremontować pierwszą część, czy pierwszy etap tej drogi na odcinku nieco ponad 3 km. W przyszłości oczywiście dołożymy wszelkich starań, by cały odcinek zyskał nowe oblicze.
Ma być to pierwszy etap remontu drogi łączącej Bytnicę i Gryżynę. To ważna inwestycja dla powiatu, ale także Nadleśnictwa Bytnica. Dofinansowanie z Funduszu Leśnego Lasów Państwowych wynosi aż 80% wartości całej planowanej inwestycji. To spory wkład.
Co prawda jest to pierwszy etap, ale jest to tak ważna inwestycja ze względów przeciwpożarowych, ze względów gospodarczych, a także przeciwdziałając tak zwanemu wyłączeniu społecznemu, bo wiele osób po prostu oszczędzało swoje samochody i nie wybierało tej drogi, aby móc nią jechać. W tej chwili udostępniamy szeroki zakres, a przede wszystkim zakres dla wspaniałego wypoczynku.
Wartość prac wynosi 3 116 000 złotych. Dofinansowanie od Lasów Państwowych to nie wszystko. Pozostałe środki to wkład własny powiatu krośnieńskiego i dotacja z gminy Bytnica. Mieszkańcy gminy i okolic od dawna czekali na remont tej drogi.
Wielu mieszkańców bardzo zabiegało o remont tej drogi. Jest tam występujący podłużny garb. Przez ostatnie lata też prowadziliśmy z dyrektorem Zarządu Dróg Powiatowych takie doraźne prace, chociażby remont pobocza, ograniczenie, wprowadzenie ograniczenia prędkości, ale jak wiadomo, są to tylko takie prace doraźne.
Wykonawcą zadania będzie firma Kontrakt. Prace ruszą już za moment. W trakcie prac trzeba będzie liczyć się z drobnymi utrudnieniami. Planowana jest czasowa organizacja ruchu, warto więc zwracać uwagę na oznakowanie.